Witam Was, moi drodzy, i zapraszam Was dzisiaj do obejrzenia krótkiego filmu. Dzisiaj popowiadam Wam troszeczkę o kawach, herbatach, jakie kupuję i jakie czasami słodycze zdarza mi się kupić. Wiecie, że nie palę papierosów, dlatego czasami zamiast tego pozwalam sobie kupić lepszą kawę, herbatę. Lubię pić herbaty czarne, zielone, najróżniejsze lubię i kawę. Kawa najlepiej mi smakuje mielona, parzona, chociaż z ekspresu i dobre latte też wypiję. Także słuchajcie, w tamtym tygodniu, przepraszam, no to będzie na początku, na końcu tamtego tygodnia byłam w Aldim i co udało mi się w Aldim kupić? W Aldim kupiłam śliwki suszone. To jest opakowanie półkilogramowe, bez pestek, gotowe takie do spożycia, suszone. Czasami zdarza mi się raz lub dwa razy do roku takie pudełko jedno kupić, a nawet czasami zdarza mi się użyć fontanny z czekoladą i moczyć takie śliwki w czekoladzie. Super rewelacja, naprawdę polecam. Następnie, znowu w tym tygodniu już byłam w Aldi i w tym tygodniu Aldi ma taką promocję, to jest chyba przed świętami wielkanocnymi, że mają różnego rodzaju czekolady studenckie, te słowackie, czeskie. To są tabliczki, gdzie są 170 gram i są 4 rodzaje takich. Ja kupiłam dwie. Ja kupiłam białą czekoladę ze śliwkami oraz z makiem, no i oczywiście żelkami. Oraz druga jest ze słonym karmelem. Ze słonym karmelem z żelkami. To są imitowane serie. Wiem, że są jeszcze dwie inne, ale teraz Wam nie powiem, chyba z wiśniami, z czymś tam jeszcze. Nie powiem Wam, jakie były, bo nie pamiętam. Ale na pewno jak spróbuję, to Wam powiem recenzję, czy warto było zapłacić, bo one są po 10 zł te czekolady, także trochę za nie chcą. Dalej. Jeżeli chodzi o Aldi, to by było tyle. Następnie byłam ostatnio w Rossmannie i kupiłam herbatę ze słoniem. Oni mają takie serie tego Sir Albert Sati. I ja kupiłam teraz, bo mam 3 rodzaje inne tych herbat. I teraz kupiłam taką serię limitowaną. Jest to Earl Grey Cardamom and Blue Corn Flowers. Także jest to herbata Earl Grey z kardamonem. I zaraz ją otworzę.
Pachnie pięknie, jak to Earl Grey. I w środku ma, tego nie zobaczycie, kawałki niebieskich płatków, kwiatów. Na pewno nie będziecie tego widzieć, ale bardzo mało się jej sypie, jest bardzo wydajna. Już nie pamiętam teraz, ile za nią zapłaciłam, ale ta jako jest jedyna w takim papierowym pudełku, ale te inne są w puszkach. Następnie Lidl. W Lidlu udało mi się kupić tą herbatkę, którą kiedyś Wam wcześniej zieloną pokazywałam z serii tej Basilur, a teraz kupiłam, też Wam o niej mówiłam, też zielona, ale z płatkami róż. Powiem Wam, że jest unikatowa, bardzo delikatna, taka inna. Ona kosztuje chyba 8 zł, 9, już teraz nie pamiętam. Także na jakąś okazję albo z okazji jakiegoś święta warto sobie kupić i spróbować. Jest bardzo dobra, polecam. Teraz dalej, Biedronka. W Biedronce czasami uda mi się kupić lub w innych sklepach moją ulubioną herbatę zieloną, którą jest Sencha Royal firmy Tekan. Po prostu ją uwielbiam. To jest moja najlepsza herbata, którą uwielbiam i zawsze ją piję. I jeżeli gdzieś się pojawia tylko, to kupuję od razu 10 opakowań, mam na dłuższy czas, ponieważ nie ma jej wszędzie i rzadko bywa. Często zdarza się w takich bardzo dużych centrach handlowych, że mają ją. Gdzieś Tesco, jakiś Carrefour, ale też nie zawsze. Też nie zawsze. Mają Tekan różne inne z opuncją, z cytryną, naprawdę z echinaceą, a ta rzadko bywa. Także bardzo polecam, spróbujcie. I także Wam powiem, nie każda sencha mi smakuje, bo na przykład jeżeli chodzi o Dilmę, to Dilmę nie lubię. Jest droga herbata, a mi nie smakuje. Teraz, co jeszcze kupiłam w Biedronce? W Biedronce kupiłam następną herbatę o smaku banana i granata. I powiem Wam, że nie przepadam za tą herbatką, dlatego że ona jest robiona na hibiskusie. To jest ta herbatka w tych takich trójkącikach, ale jak się ją zaparzy, to sam hibiskus się czuje, żadnego banana, nic. Jest to na bazie hibiskusa i ja nie lubię słodzić herbaty, ale hibiskus muszę posłodzić i już nie jestem zadowolona, bo nie chciałabym takiej herbaty słodzić. Także będę musiała zmęczyć te pudełko, ale no nie jestem tak zachwycona tą herbatką. Jedno, co jeszcze teraz mieli, to kawę MK z takiej limitowanej serii, Guatemala się nazywa. Kupiłam ją na spróbowanie. Ona jest do mielenia. W Biedronce i w Lidlu one czasami się pojawiają, są najtańsze, bo jest chyba paczka za 10 zł, a wszędzie jest drożej. I ja lubię, jest taka India, Kolumbia się nazywa i tą kupuję pierwszy raz, a dlatego się na nim zdecydowałam, ponieważ ja lubię kawy, które mają kwasowość i intensywność bardzo niską, szczególnie kwasowość jak mają niską. A ta kawa ma bardzo dużą mają duży poziom kwasowości i intensywności, aż jest 4,5, prawie 5 kółeczek.
Już Wam pokażę. I teraz zastanawiam się, czy będzie mi smakowała. I jedyne, co tylko taką wadą jest, że jak ktoś nie ma ekspresu, który mieli ziarka, no to trzeba mieć albo młynek jakiś do mielenia, no tak się nie wypije od razu takiej kawki. No ale dużo osób twierdzi, że w ziarkach jest lepsza, bo jak się zmieli, to jest intensywniejsza. Także będę testować, próbować. Potem Wam zdam relację, czy warto było tą kawę kupić. No i ostatni mój taki zakup to jest TK Maxx. I w TK Maxxie, słuchajcie, kupiłam dwie rzeczy. Kawę i herbatę. I teraz tak, herbata. To jest angielska herbata, to jest 40 torebek. I taka seria to jest Keep Calm and Carry On. I to jest normalna angielska herbata do parzenia Premium Afternoon Blend Tea Bags. Spróbujemy, zobaczymy. Miałam wcześniej w innych pudełkach taką herbatkę i była pyszna, bardzo dobra ta angielska. Także mam nadzieję, że ta w tym różowym pudełku niczym nie będzie się różnić od tamtych poprzednich. No i nowością jest kawa. Kawa, nie wiem, powiem Wam szczerze, Premium Blend Ground Coffee. Ona jest już zmielona, nawet jeszcze jej nie otworzyłam. To jest od razu sypana kawka. Będę próbować ją zaparzyć normalnie z czajnika, ale też spróbuję ją zrobić z ekspresu. Zobaczymy, nigdy wcześniej nie piłam. I co oni o niej piszą? Jest to kawa mielona, kraj pochodzenia Honduras, Brazylia, Wietnam i Uganda. Zapakowano ją w Wielkiej Brytanii. Także o, cenę nawet mam. Cena 19,90, 20 zł za to pudełko wyszło. A za herbatkę nie mam za herbatkę. Coś mi się wydaje, że podobnie. Także będziemy testować, próbować i dam Wam relację, czy było warto kupić. Ale już jak byłam w TK Maxxie, bo raczej rzadko zdarza mi się tam jedzenie kupować, częściej herbatę, to jeszcze słuchajcie, chodzę sobie po TK-u i patrzcie, co jest. Takie śliczne mokasynki Calvina Kleina. O. Bardzo podobny wzór mają do Louis Vuittona lub do Michaela Korsa do torebek. Było kilka par. Jedyne, co ich wadą jest, że nie są skórzane. To jest syntetyczna skóra. I są bardzo wygodne. Zdecydowałam się je kupić.
I zobaczymy, czy były warte tej ceny. Mają taki tutaj nieduży znaczek. Bardzo fajne takie na co dzień do chodzenia, do, jak to mówią, do pracy, na zakupy, gdzieś na wyjście, także to. I jeszcze jedne. To są taka aksamitna skórka. Jest to firma Sioux. Sioux. Fajne są, bo tu jest całość z gumy, że nie jest łączone ze skórą, że nie będzie nic się brudzić. Bardzo mi się podoba kolor. Piękne wykończenie, są błękitne w środku, skórzane. Rewelacyjne, tak mięciutkie. Tu jest też, to jest logo, nie wiem czy widać. I są bardzo wygodne jak kapcie, także rewelacja na co dzień, do chodzenia, super, must have. Także słuchajcie, jeżeli chodzi o takie zakupy, jeżeli o herbatki, kawki, to mogę Wam to polecić, a wiele z tych produktów dopiero będę testować, także jakie będą rezultaty, dam Wam znać w najbliższym czasie. Także zapraszam Was na zakupy przed świętami, bo jest bardzo dużo promocji, dużo towarów można kupić w niższych cenach. Także warto sobie jakąś dobrą kawkę, herbatkę kupić. Także dziękuję, że dzisiaj ze mną byliście. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia.